Cześć, Navy Blue, a to kolejna paczka z gildii. A więc pierwszą mangą z przodu jest Oblubienica Czarnoksiężnika, tom ósmy, na który trochę, no, musieliśmy czekać, ale wreszcie jest. Grzbiet fajnie się tak e, spośród reszty tomów fajnie inaczej się prezentuje. Może zerknijmy sobie na kolorową stronę. Tutaj naprawdę są śliczne stronki. I może coś tak. Ale nie czytać tekstów. Na własną odpowiedzialność czytacie e, dialogi, jakie tutaj ukazałam, więc jak co, to nie czytać. <laughs> Tak jak w sumie w kolejnych tomikach, e, jak będę pokazywać jakieś losowe strony. E, więc tak. Um, kolejny tomik. Um, czternasty. Nasz cud. No i ja sobie zbieram te tomiki, żeby kiedyś je przeczytać. Nie wiem kiedy. Czy na, jak nadgonimy jakoś Japonię, czy coś w tym stylu, żeby po prostu nie czekać za każdym tomem te cztery miesiące, bo to naprawdę boli. Eee, no i tutaj jakiś, jakaś losowa stronka. A nasz cud. Mimo to, że w sumie jak tak patrzę, to ja już po ósmym tomie, albo po siódmym tomie zaczęłam chomikować te tomy sobie na później, więc no już trochę tego się zebrało. Następnie mamy tu, wydaje mi się, że chyba grubszy od reszty, albo już sama nie wiem, jest w sumie zimny. <laughs> Więc jest to Relife tom dziewiąty. Bo jak dobrze wiemy, Relife wydaje się chyba rzeczywiście grubszy, to dobrze. Relife wreszcie jakby ruszył z kopyta, tam skończony webtoon, no więc fajnie znowu wychodzą u nas tom, tomiki. No i Relife typowo mi się bardzo podoba. Nietypowa, fajnie się ją czyta. I tak to właśnie prezentuję. Następnie tomik, który, na który długo czekałam sobie, długo go odkładałam. Raczej odmawiałam go sobie, bo były inne tytuły. No to, to jest Requiem Króla Rusia. Tutaj również chomikuję tomy. Prawdopodobnie poczekam, zobaczymy, bo to ma się prawdopodobnie skończyć na dwunastu tomach, przynajmniej z tego, co autorka zapowiadała, więc fajnie w sumie byłoby sobie dozbierać jeszcze dwa ostatnie tomy, jeżeli rzeczywiście by tak było, dwa ostatnie tomy, a potem bym sobie chętnie od pierwszego tomu ponownie przeczytała, ponieważ jest to tytuł taki właśnie wyjątkowy pod pewnym względem, że mm, tak jak ludzie mówią, jest tam wątek jakby Yaoi, ale ja nie lubię yaoi, ale tutaj jakby to powiedzieć, ta manga jest po prostu rewelacyjna pod tym względem, że pod względem historii e, no jakby ten wątek jakby jest, ale nie kuje mnie w oczy, więc ci, co jakby zastanawiają się nad tym, boją się, to ja myślę, że śmiało możecie brać, bo ja naprawdę nie, ja bym nie kupowała żadnych yaoi, nie potrafię jakby znieść też e, yaoi. Po prostu nie umiem ich czytać, ale tutaj jak najbardziej nie ma problemu. Może tutaj jakąś jeszcze pokażę stronę. Eee, jest tak to. Bardzo w ogóle fajna okładka. Następnie może tutaj trochę poprzerzucam, żeby potem pokazać tomy Dagi. No i jest to siódmy tomik The Promised Neverland. No i co tu dużo mówić? Po prostu The Promised Neverland. Cieszę się w ogóle, że wyszło w styczniu ekranizacja tej mangi i w sumie jestem bardzo zadowolona z tego póki co, jak wygląda, i mam nadzieję, że więcej osób jakby ekranizacja zachęci osoby, które jakby bały się do tej pory brać ten tytuł, żeby jednak zakupić. I tutaj niestety chyba nie ma co pokazywać, bo tutaj to już typowo cokolwiek pokażę, to może być mm, spoilerem. Tak grubo. A no i o, tak tu zakryję. No i po prostu w sumie chyba tyle wam pokażę z tego tomiku. I w sumie dla ciekawskich bodajże The Promised Neverland anime ma, ma mieć zekranizowane chyba sześć tomów. Więc tutaj akurat, tutaj moment już będzie spoza anime, tak przynajmniej jak patrzę na oko. No dobra, no i teraz yy, trochę nie moich mang. Yy, no i mamy tu D N Angel dom czternasty i o, nie widzę, a piętnasty, dobra. Um, ja sobie tam od Dagi czytam, to przyjemnie się czyta. No i też fajnie się prezentuje. Tutaj chyba e, jest już koniec tego, co zostało wydane. W sensie wszystko już. Więc Tak się kończy w sumie historia kupowania tego tytułu Dagi. Następnie jeszcze, zanim <laughs> przejdziemy do następnego, jakiś taki rzut na jakieś losowe stronki. Następnie Seraph of the End, tom piętnasty. Już zaraz ładnie nadgonimy i będziemy na bieżąco z Japonią. O, o, widzę, że tutaj jest bardzo ładna ilustracja. W sumie w Seraphie wszystkie są ładne, ale tutaj widzę, że naprawdę bardzo fajna jest. Teraz to złożyć. Szkoda, że w sumie nie ma po drugiej stronie niczego innego, ale może jednak to też jakoś na boku spróbuję wrzucić. Yy, przerzuc- poprzerzucać sobie stronki. No i dobra. No, tutaj jakaś taka stronka. Teraz e, po, ułożę to sobie po kolei. I mam tu trochę nowelek w postaci Sao. Daga kupuje sobie Sao, alicyzację od momentu, kiedy zaczęła się alicyzacja. Mówi, że fajne, więc kto wie, może jakby kiedyś będę, zacznę czytać od niej. No i mamy tutaj akurat tom piętnasty. Fajnie jeszcze zafoliowany, świeży. piętnasty. Boże, szesnasty. Tutaj chyba nawet można rzucić okiem na coś, ale może jednak nie będę. Bo jeżeli chodzi o obrazki, to pewnie one mogą dużo zdradzić. No i siedemnasty. Tak oto. Mamy Sao. I kolejny, raczej ostatnia rzecz. Odrzucę sobie już folię bąbelkową. Jest to drugi tomik Horusa, Oko Horusa. Kontynuacja przygód Hatshepsut. Z tyłu bardzo fajna ilustracja. Chociaż jeżeli chodzi o tę postać, to miałabym dużo do powiedzenia, ale nie będę mówić. No, krótko mówiąc, fajnie się prezentuje. Naprawdę. Zobaczymy, czy w środku tutaj nie. Ale może... Hmm, weźmy coś tu z początku. Hmm.
Ach, nie będzie tu. W sumie początek drugiego tomu, więc to nic takiego. O, tak się prezentuje. No i cóż, no. Mm, tutaj kolejną mam też ciekawostkę, że tak mm, podobno mam to mieć. Na pewno nie przekroczy dziesięciu tomów, yy, jeżeli miałabym jakoś tak strzelać, bo na forach jak czytam, to różnie wyglądają te spekulacje, więc powiedzmy, że sześć, siedem, osiem tomów. O. Będzie mieć właśnie, zakończy się na którejś z tych trzech liczb. No i zobaczymy. Bo może się okazać, że to będzie taka niedługa, a przyjemna historyjka. No i tak prezentuje się paczka z Greedy. No i to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, lajkować. Jeszcze raz dzięki. Cześć!